Dzień dobry, dzisiaj pokażę <clears throat> pomarańcze, jak obierać prawidłowo pomarańcze, żeby skórkę jeszcze wykorzystać później do różnych przetworów. To są pomarańcze sycylijskie z sadów ekologicznych, które kupuję co roku, Biosmaki Sycylii. I właśnie pokażę, jak obrać pomarańczkę, tak żeby ona miała później ładny wygląd jednocześnie, a też można było ją wykorzystać. Tu ten fragment ścinam. Tutaj też można ściąć, ale też niekoniecznie. I kroję pomarańcz w takie ćwiartki. Tu na pół i tu na pół. Tak, wtedy tu nożykiem podważa się. Oczywiście się to wyrzuci później. I teraz zdejmuje się skórkę. Ona bardzo łatwo odchodzi, wtedy nic się tutaj nie dzieje. Pomarańcze otwieramy, wyjmujemy ze środka wszystkie te białe farfocle, nie wiem jak to się nazywa, i możemy kroić na cząstki gotowe do jedzenia. Prawda? To jest taki sposób, który ja bardzo lubię. A dzięki temu mamy fragmenty, takie spore fragmenty skórki. Skórkę pomarańczową bardzo polecam do przerabiania, do jedzenia, do suszenia, do smażenia, dlatego że <clears throat> ona ma niesamowite właściwości oczyszczające krew, wzmacniające krew. Ogólnie też jest bardzo smaczna po kandyzowaniu. Tylko musimy usunąć teraz ten białą warstwę. I możemy zrobić to na dwa sposoby. Albo skórkę namoczyć 2 godziny co najmniej w wodzie, w zwykłej wodzie, nie tylko tę, tylko wszystkie skórki. I potem po namoczeniu ona troszeczkę tak spuchnie, tak jakby nabierze wody i ta część biała będzie dużo łatwiejsza do usunięcia, do obrania.
Można bez moczenia usunąć w ten sposób, usuwać białą część, która jest bardzo gorzka, dlatego też można ją jeść, nawet ona też ma bardzo duże wartości, ale jest rzeczywiście bardzo, bardzo gorzka. Te części można zasuszyć i włożyć do woreczka, do szafy. One wtedy też działa przeciw molom, ładnie pachnie bardzo, więc też można tą część wykorzystać. A tutaj można ściąć na tyle mocno, żeby do takiego koloru pomarańczowego. Dobrze by było, tak? To ściąć. Lepiej schodzi taka skórka namoczona, ale taką też można. Nie namoczoną. I teraz, no jeszcze troszkę tutaj powinnam troszkę to obrać. Taka skórka, nie, to jest jeszcze niedobrze. Tu jeszcze trzeba pościnać to. Nie szkodzi, że to się rozrywa, dlatego że i tak będziemy kroić. Dobrze. Takie skórki możemy wysuszyć na kaloryferze i potem do woreczka schować i też mieć taki zapach właśnie, bardzo pięknie pachną, zapach taki w szafie albo gdziekolwiek. Można też kawałki suszonej skórki spalać w kominku, jak ktoś ma, i to też bardzo ładnie daje aromat i też przy okazji dezynfekuje. Można po prostu sobie też skórkę do herbaty taką, tylko że do herbaty ja pokażę, jak suszyć. Wtedy w takie paseczki kroimy i drobno tak kroimy w kosteczkę. Wtedy to suszymy. Wtedy taką kosteczkę suszymy.
I mamy drobniutkie, wysuszone fragmenty pomarańczy, skórki pomarańczowej do herbaty. Bardzo dobra jest herbata, bardzo nawet w recepturach chińskich jest to do ziół dodawana albo taka wysuszona skórka pomarańczy, albo mandarynki. Jedne i drugie mają niezwykłe właściwości lecznicze, więc warto w ogóle to stosować. No i później po wysuszeniu do słoiczka i mamy suszoną skórkę pomarańczową. To jest jeden jakby sposób na... Następnie taką skórkę, którą już tu pokroiłam, ona można by było, nie będę kolejnej obierać, w takiej formie w całości smażymy w cukrze na patelni. Dosyć długo, nawet 20-30 minut. Skórka musi stać się przezroczysta, wtedy jest dobrze wysmażona. Taką skórkę świeżą, nie suszoną, tylko świeżą, wrzucamy na gorący cukier, który leciutko rozrzedzamy wodą, ale minimalnie. On się zaczyna tak smażyć i wtedy na to rzucamy skórkę pomarańczową i wysmażamy ją do, właśnie mówię, do przezroczystości. Czyli ta skórka powinna stać się przezroczysta i wtedy mamy kandyzowaną skórkę. Ja kandyzuję w całości te skórki i dopiero później je kroję. Też w podobne kosteczki albo w paseczki. Można też i wcześniej w taki sposób pokroić i taką skórkę kandyzować. No i mamy bardzo dobry słodycz, ale ja wolę w całości, bo później fajnie można też to jeść i jako przegryzkę słodyczową, to raz. Dwa, dodawanie do ciast, do herbaty również, do ziół. To są bardzo fajne dodatki, które jednocześnie są lecznicze, mają właściwości oczyszczające krew, wzmacniające krew i serce. Więc tutaj jest bardzo dużo walorów takich nie tylko smakowych, ale leczniczych i wzmacniających. Oprócz tego takie skórki oczyszczone, wszystkie te zdjęte, białą warstwę zdjętą, razem z pomarańczami Miksuję w blenderze i dodaję szklankę cukru na powiedzmy 2 kilo pomarańczy, czyli około 8 pomarańczy to mniej więcej będzie, bo 4 pomarańcze mniej więcej to jest kilogram. I smażę konfiturę z pomarańczy razem ze skórką. Też właśnie wspaniała, wspaniała konfitura wychodzi. Smażymy ją no też dosyć długo, ale nie aż tak bardzo. To może być taki dżem wtedy, a jak dłużej będzie smażona, no to może być wtedy właśnie konfitura. Do takiego koloru też przezroczystego dochodzi wtedy. To już wtedy jest dłużej smażona, nawet może być 2 dni smażona, czyli z przerwą <clears throat> i ponownie wysmażona. A może być taki forma dżemu, czyli to jest krócej smażone i też jest bardzo dobra, tylko że wtedy jest nie taka gęsta, tylko troszkę taka rzadsza. Przyznam szczerze, że w dzieciństwie zainspirowała mnie książka Paddington, Miś Paddington, gdzie miś Paddington jadł właśnie taką konfiturę z pomarańczy, którą robili jego dziadkowie chyba, czy rodzice, już nie pamiętam. W każdym razie to mnie zainspirowało, już miałam wtedy chyba 12 lat, kiedy właśnie tę książkę dostałam i od tamtego momentu smażę skórki pomarańczowe, oj przepraszam, skórki pomarańczowe i konfitury z pomarańczy. Fascynacja już wtedy była pomarańczą, a później właśnie kiedy w medycynie chińskiej dowiedziałam się również o tych walorach nie tylko smakowych, ale właśnie przede wszystkim leczniczych, oczyszczających krew, wzmacniających serce, to tym bardziej stosuję te produkty z pomarańczy. Dlatego zamawiam z sadu ekologicznego bio, gdzie nie stosuje się żadnych środków ochrony roślin, żadnych zupełnie pestycydów, niczego. I pomarańcze są przywożone drogą lądową przez rolników sycylijskich, czyli też nie są w trakcie transportu w żaden sposób żadnymi proszkami obsypywane, nic tam się nie dzieje i prosto z sadu trafiają do nas tutaj do Polski, do Warszawy, do Może do innych miast też, ale tu do domu przywożą nam takie fajne pomarańcze. Nie tylko pomarańcze, bo mają mnóstwo różnych innych owoców i też innych produktów swoich, ale ja dzisiaj mówię o pomarańczy. Później nagram film, jak smażę te pomarańcze i jak robię konfiturę z pomarańczy dokładnie. A na dzisiaj to wszystko. Dziękuję, do widzenia.